Troszeczkę sobie tu przytupujemy, żeby było nam cieplej. Zimno w Warszawie, tylko dwa stopnie. Jest pochmurno, chociaż jeszcze niedawno widziałam kawałki błękitnego nieba. No ale niestety nad przeważającą, nad, nad przeważającym obszarze, obszarem Polski jest pochmurno, a to przez to, że nad Polską jest front atmosferyczny, stąd te chmury. Na szczęście opady deszczu są niewielkie, symboliczne. A tutaj na południu, na samym południu w górach pruszy niewielki śnieg. Rozpogodzenia mamy na południowym zachodzie, dokładnie we Wrocławiu trzy stopnie. We Wrocławiu z godziny na godzinę pogoda będzie się poprawiać i tutaj e, nawet siedem stopni dzisiaj to będzie najcieplejsze miejsce w Polsce i najwięcej słońca. Niestety pogoda dzisiaj będzie dość niesprawiedliwa w ciągu dnia, ponieważ na zachodzie będzie dość przyzwoicie, natomiast na wschodzie chmury i przelotne opady deszczu. Jeśli chodzi o ciśnienie, to dzisiaj będzie się wahać, wiać będzie słabo i umiarkowanie, warunki biometeo niekorzystne. Mam nadzieję, że przy następnym wejściu pogodowym będę miała jeszcze lepsze informacje, zatem już teraz zapraszam.